Tradycyjny placek Trzech Króli i co do niego będziemy potrzebowali? Pół kilograma mąki, 20 gram drożdży, 3 łyżki cukru, może być brązowy, szklankę mleka, 100 gram masła, 3 jajka, otartą skórkę z cytryny, 70 gram rodzynek, kieliszek koniaku, szczyptę soli i jeden obrany ze skóry migdał. W pierwszym etapie przygotowujemy zaczyn, czyli bierzemy drożdże, cukier, troszeczkę dosypujemy mąki i podgrzane mleko bierzemy, dolewamy, tak żeby ta cała konsystencja miała taki wygląd śmietany. No i odstawiamy, żeby te wszystkie drożdże tutaj fajnie bardzo nam wyrosły. W międzyczasie, jak zaprawa nam rośnie, ten cały zacier, to koniakiem zalewamy rodzynki i niech one też tak sobie przesiąkną tym koniakiem. Pozostałą ogrzaną mąkę przesypujemy do pojemnika, wbijamy dwa całe jajka, jedno białko, żółtko nam się później przyda. Bierzemy dodatkowo, wrzucamy skórkę startą z cytryny, troszeczkę soli, wlewamy nasz zaczyn i wyrabiamy z tego ciasto. Jak ciasto wyrobimy, odstawiamy w ciepłe miejsce, żeby troszeczkę się to wszystko odgrzało i żeby urosło nam nasze ciasto. Pod koniec wyrabiania ciasta wrzucamy nasze rodzynki z koniakiem i wlewamy stopione masło. Dokańczamy wyrabianie i oczywiście wrzucamy też nasz jeden migdał, który potem gdzieś ktoś będzie musiał w tym wszystkim znaleźć, i odstawiamy w ciepłe miejsce, żeby ciasto sobie spokojnie wyrosło. Kiedy ciasto nam wyrośnie już, wkładamy na blachę, smarujemy żółtkiem i wkładamy do piekarnika na 200 stopni na takie mniej więcej 45-50 minut. Po co był ten migdał? Ano ten migdał był po to, że jak nasz placek Trzech Króli się upiecze, rozdajemy go i według tradycji temu, komu przytrafi się migdał, ma potem następną imprezę zrobić.